Myślę, że e, gratuluję zespołowi przeciwnemu zwycięstwa i myślę, że mecz mógł się podobać kibicom. Było troszkę też szarpanej gry, może u nas było jakichś takich niepotrzebnych błędów prostych, które chyba najbardziej nas irytują. No i ten nieszczęsny ostatni set nie do końca nam zawsze wychodzi, a ostatnio to już, nie wiem, mamy jakiś chyba kompleks i strasznie źle me me kończymy mecze i mnie już to też trochę zaczyna denerwować, bo spuszczamy głowy i już nic do końca nam nie wychodzi, a, a uważam, że mogliśmy powalczyć spokojnie i jakiś punkt wywieźć z Polic, no ale niestety nie udało się. Dobrze dziewczyny grały, ciężko nam dzisiaj było cokolwiek wcisnąć w
Dobry wieczór. Ja może się troszeczkę streszczę, jest późno, jesteśmy zmęczone. Mecz mógł się podobać, był, były fragmenty naprawdę bardzo dobrej siatkówki, mecz był zacięty. Cieszymy się z trzech punktów, musimy szybko zregenerować siły, bo w sobotę czeka nas kolejny mecz.
First of all, congratulations to Police and uh, to Giuseppe, uh, that for me also it's a friend, but also it's, it, it always been a referiment for me when I was young and I started this job. Then if I had to talk about the match, uh, I think that today my team uh, put uh, a lot of character in the court. Uh, we try to, to keep uh, down Police, and we did it because they closed with thirty-three percent in attack. But in this moment, probably more than this, we can't do. Uh, I'm a little bit upset because uh, I think that uh, like team, we need to understand that if we wanna play point by point with these teams, like Police, we, ca-, we can't give the, some type of points, and uh, we must put more attention in the easy situations.
Po pierwsze, gratulacje dla trenera Giuseppe. On jest nie tylko um, osobą, przyjacielem, ale też osobą, na którą, do której oglądam się, patrzę na nią. Jeżeli chodzi o, o grę, to wydaje mi się, że włożyliśmy dużo charakteru w tą grę i to było widać w procentowych liczbach. Atak drużyny był zatrzymywany w trzydziestu trzech procentach, także Polic, także to jest to, że, że udało im się powstrzymać troszkę Police. Um, oczywiście, jeżeli chodzi o grę, trener gratuluję i, um, i to było tyle.
Dobry wieczór. I want first of all uh, congratulate to, to Nicola and to the her, her players because uh, they really defend very good, and uh, it was uh, hard for us uh, score a points. But uh, uh, the, my, my congratulation is to my players because uh, um, twenty, forty-eight, forty-eight hours ago we, we were in the bus Uh, after play the, another game. And uh, did you see that today we played the two, two games, we can say. That the first two sets, uh, uh, my players were uh, played very good. And uh, when we come back after the, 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 the long time out, we had some problem, in my opinion, uh, uh, before, because of this, because uh, we were uh, uh, without, uh, the, our rest was not enough uh, to prepare this game. But I am very, very satisfied because in the fourth set we came back very, very good. And this is the, in my opinion, is the, the, the winning attitude. And uh, uh, my, my players today show this. And uh, I am very, very satisfied.
Gratulacje też dla e, trenera grupy przeciwnej, drużyny przeciwnej. Bardzo trudno było nam atakować ze względu na, na bardzo dobrą obronę. Cieszę, gratulacje też dla, dla moich zawodniczek, które po ostatnim meczu spędziły czterdzieści osiem godzin w autobusie i w dzisiejszej grze było widać dwa zupełnie różne mecze. Pierwsze dwa sety, kiedy wszystko szło po naszej myśli. Po długiej przerwie, po drugim secie jednak nasza gra troszkę opadła i to było, to było widać. Całe szczęście trzeci set udało się bardzo dobrze. Wiadomo, było widać to zmęczenie, ale udało nam się. Jestem bardzo usatysfakcjonowany z gry zawodniczek i mam nadzieję, że tak będzie dalej.